Obustronny niedosłuch. Czy jeden aparat słuchowy to wystarczające wsparcie? Tak, jeden aparat słuchowy może pomóc przy obustronnym niedosłuchu, choć nie w takim stopniu jak dwa aparaty. Oto kilka korzyści z używania jednego aparatu słuchowego. Pierwsze. Poprawa zrozumienia mowy. Aparat może pomóc w lepszym zrozumieniu rozmów, szczególnie w cichym otoczeniu. Dwójka. Wzmocnienie dźwięków. Pomaga w odbieraniu dźwięków, które bez aparatu mogłyby być trudne do usłyszenia. Trójka. Zapobieganie atrofii słuchowej. Używanie aparatu słuchowego może pomóc w utrzymaniu aktywności nerwu słuchowego, co może opóźnić pogorszenie się słuchu. Czwórka. Koszt. Jeden aparat słuchowy jest zazwyczaj tańszy niż dwa, co może być ważnym czynnikiem decyzyjnym dla niektórych osób. Piątka. Przystosowanie. Dla niektórych osób noszenie jednego aparatu jest początkowo łatwiejsze do zaakceptowania i może być dobrym krokiem w kierunku późniejszego użycia dwóch aparatów. Mimo że jeden aparat słuchowy może przynieść pewne korzyści, dwa aparaty słuchowe oferują zazwyczaj znacznie lepsze doświadczenie słuchowe, zwłaszcza w trudnych warunkach akustycznych. Zawsze warto skonsultować się z protetykiem, który pomoże dokonać najlepszego wyboru w zależności od indywidualnych potrzeb i sytuacji. Do usłyszenia!